Także siema wam wszystkim, witam was w poradniku, w takiej instrukcji obsługi Claas Dominator 98 SL i podobne modele. Pokażę wam, co do czego w kabinie, co jak działa. No i tak w skrócie opiszę, co do czego. Zacznijmy od tej strony. Mała dźwignia do rozkładania rury. Tutaj mamy dźwignię od wysypu. Wszystkie te trzy dźwignie trzeba wcisnąć tą gałkę i w dół opuścić. Tutaj mamy włączanie młocarni, druga dźwignia. Trzecia to jest od włączania headera. Mogę wam zaprezentować na tej. O, header się kręci, podnosimy, header się rozłącza. Dalej co mamy tutaj? Kierunki lewy, prawy. Wielowskaźnik, zaraz wam pokażę, jak on działa, co do czego. Przełącznik od wycieraczki, tutaj przełącznik od świateł. Tutaj mamy cały joystick. Krótki opis. Tutaj mamy tak, header w dół, header w górę, motowidła w górę, motowidła w dół. Te dwa przyciski są od samopoziomowania, lecz ono w tym kombajnie akurat nie działa. Jeszcze tutaj co? Pedał hamulca to wiadomo. Teraz przejdźmy tutaj, wyświetlacz. Tutaj mamy wysokość koszenia po tej stronie, teraz tego nie widać, bo mam wyłączony header. Tutaj mamy skalę od strat, kontrolka od rury się pali akurat, kontrolka od ziarek, że jest 70% w zbiorniku. Dalej co mamy? Tutaj mamy światła robocze, jedne i drugie. W zależności tam, jak widzicie, jest lampa jedna, tu są drugie lampy, parami są włączane. Kogut, ten przycisk nie wiem, od czego jest, nie używam. Tu jest włącznik właśnie związany z tym z wielowskaźnikiem. Więc tak, on jest w trzech pozycjach działa. Pozycja na dole to mamy prędkość jazdy, teraz stoimy, to mamy 0. Druga pozycja na środku to mamy obroty wialni. Jak widzicie, kombajn teraz na wolnych obrotach chodzi, to są niskie. I trzecia pozycja na samej górze, no to mamy obroty młócarni. Tak, tutaj mamy dźwignię, taką pod tym joystickiem całym, do regulowania właśnie obrotów młocarni. Tutaj mamy ten przycisk, pokażę wam bliżej. To jest wysokość, nie wysokość, tylko prędkość kręcenia się motowideł. A tutaj mamy prędkość wialni, regulację. No i co mamy dalej? Tutaj wiadomo, dźwignia zmiany biegów, to jest hydrostat, trzy biegi. Żeby ruszyć tym kombajnem do przodu, dźwignia do przodu. Jak chcemy do tyłu, odchylamy w lewą stronę i do tyłu.
No, dalej co mamy? Tutaj jest blokada hydrauliki. Jak w ten sposób przełożymy, to po prostu joystick nam nie będzie reagował. Te dwa przyciski również nie wiem, od czego są, ponieważ ich nie używam, tego ani tego. Przypuszczam, że to też są jakieś blokady. Tutaj mam zamontowany jeszcze jest licznik, prędkość i hektary. Ja stosuję go głównie do prędkości, sprawdzam. Hebel, wiadomo, odłącznik prądu, no i gaz ręczny. Dalej mamy tutaj przy podłodze hamulec ręczny i regulacja szczeliny na klepisku. I to raczej już by chyba było wszystko stąd. Tutaj na wyświetlaczu wiadomo jest jeszcze więcej kontrolek na dole się zapala. Jeśli tam mamy jakąś awarię bądź coś się dzieje, no to zaświecają się po prostu kontrolki. Na wielowskaźniku mamy jeszcze co? Temperatura silnika i stan paliwa w zbiorniku. Mamy tutaj również kontrolkę sygnalizacyjną, że włączony mamy kogut. Tutaj jest kontrolka od hamulca ręcznego jeszcze, no i cała reszta kontrolek związana z sprzętem silnika. Tak więc myślę, że w miarę sensownie to wytłumaczyłem. Z mojej strony to by było na tyle. Ja się z wami żegnam. Na razie i cześć.